Siemano, witam na kolejnym wypadzie. Dzisiaj jesteśmy w opuszczonym sierocińcu. Zapraszam Was do oglądania i zaczynamy! Zobaczcie, z wejścia, które jest tutaj, przechodzimy do pomieszczeń, które znajdują się na parterze. Historia tego obiektu sięga już XIX wieku. Mieścił się tutaj sierociniec, najprawdopodobniej szkoła też. Zobaczcie, w pomieszczeniu mamy drabinki, krzesła tak jak w szkole. Stan tego obiektu nie jest aż tak zadowalający, jak się wydawało, ale w środku nie jest tak pięknie. Oczywiście już nie ma częściowo tynku, kable ze ścian są już wyprute, tak? Zostały jedynie tylko jakieś rury kanalizacyjne, no i krzesła. Idziemy do kolejnego pomieszczenia. Tu mi się wydaje, że była tutaj jakaś jadalnia. Zobaczcie na krzesła. Stare, fajne krzesła. Drewniane. Trochę ich jest. Tu chyba znajdował się piec. Nie ma tynków, jakieś dziury po kominie tylko. Strop był wykonany, jak widzicie, z drewna i na pewno była tutaj strzecha z tynkiem. Okna już powybijane. Wokół w ogóle tego miejsca znajduje się też jezioro, ale to myślę, że za chwileczkę przejdziemy do niego. Idziemy do kolejnego pomieszczenia. Patrzcie, jakiś napis. Tutaj też mamy krzesła, nawet biurko się uchowało. Tak. Zobaczcie, jaki dywan. Tutaj na pewno odbywały się jakieś zajęcia, albo to była też część jadalna jeszcze. Obecnie obiekt nie ma właściciela, ale miejmy nadzieję, że jeszcze ktoś go kiedyś przywróci do stanu funkcjonalności. Zobaczcie, na parterze mamy jeszcze stary licznik, tablicę korkową, instalację elektryczną, a na biurku mamy opiekun zesłańców. Tak? Jakiś czasopismo albo książka Mówią wieki, magazyn historyczny. Super, super pamiątka. Mam nadzieję, że znajdziemy jeszcze tego więcej. Idziemy dalej do kolejnego pomieszczenia.
O ja, zobaczcie, co tutaj jest. Wygląda jak jakaś sala, w której oglądano albo były jakieś przedstawienia. Stary kredens. Pełno książek, dokumentów. Dokumentów może nie, ale na pewno książek. Matka Boska. Zobaczcie, książki. Chyba jest geografia. Wiadomości o mapie. Co tutaj mamy? Książka do geografii. Dla klas liceum ogólnokształcących i ekonomicznych. Ale roku tu nie widzę, no ale na pewno jest ona dosyć stara. Zobaczcie te krzesła i ołtarzyk. Idziemy do ołtarzyka. Ołtarzyk całkiem spoko. No, podłoga już się tutaj trochę zawala. Ale firanki wiszą. Ciekawe, kto ostatnio tutaj prał. Myślę, że dość długo nie. Dobra, idziemy dalej do kolejnego pomieszczenia. Zobaczcie. Ten kredens jest całkiem spoko. Ale słyszę jakieś kroki. Nie wiem, co to jest. Klub Przyjaciół Myszka Miki. Chyba mamy tu intruzę. Albo to straszyło, nie wiem. Idziemy do kolejnego pomieszczenia. Jakiś przedsionek. Jakby ktoś chciał brać gumaczki, to jeszcze są. Kolejna jakaś książka do geografii. No i jakiś składzik. Może toaleta. O, a tutaj mamy chyba część wypoczynkową. Zobaczcie, została jeszcze zastawa jakaś. Jakieś meblościanki. Tutaj też jakaś zastawa. Są stare zdobienia. Wygląda to sympatycznie. Musimy znaleźć jeszcze pomieszczenie, w którym były sypialnie. O, zobaczcie. Wózek inwalidzki. A tu chyba była kuchnia. Tak mi się wydaje. Zobaczcie, co za pomieszczenie. Tak, jest jakaś lodówka jeszcze. Druga lodówka. Idziemy zobaczyć dalej. Tutaj mamy zastawa. Zobaczcie, jakie talerzyki fajne. Zobaczymy, może jest napisany rok, albo chociaż Czechosłowacja. No to czyli już mają trochę lat. Tu zobaczcie, mamy więcej jeszcze naczyń. Zobaczcie, tutaj stary też kredens. Szkoda, że to wszystko niszczeje, że jest w takim stanie. Tak to wygląda. Zostały jeszcze jakieś rury. Kaloryferów oczywiście nie ma. No, wózek jest sztosowy. Idziemy dalej. Tu już byliśmy, więc idziemy zobaczyć, czy coś jeszcze tutaj znajdziemy. Zobaczcie. Mieczysław Karłowicz. Obraz. Musiało tutaj więcej takich obrazów wisieć. A jeszcze przejdźmy tutaj do szafy, zobaczymy. W szafie też szczoteczka została jakaś. Jakieś kubki. Słuchajcie, zobaczcie, jakie super schody. Zobaczcie, no schody są mega. Oddalę wam obraz. Zobaczcie. Idziemy schodami. Piękne tralki zostały jeszcze. O, i mamy stare łyżwy. Zobaczcie, jak się prezentuje pierwsze piętro. Tak. Idziemy dalej. Musimy uważać trochę na podłogę, bo troszkę dziury. Tak. No ale spróbujemy przejść do tego pomieszczenia. Zobaczcie. Zostały jeszcze stare firany. Znów jakaś zastawa. Talerze. Tu widzę, mamy kolejne pomieszczenie, zaraz do niego przejdziemy. Tu znów kolejne łyżwy. Jakieś ubrania. Lampa. Spróbujemy przejść dalej. Musimy uważać na podłogę, którą może uda mi się pokazać wam dziurę. Nie wiem, czy widzicie prześwit. No, z tym wiąże się też urbex. Nie zawsze jest bezpiecznie. O, zobaczcie, ile kanap.
Pokój wypoczynkowy, jakby ktoś chciał. Mogę podać lokalizację. Zapraszam na wczasy all inclusive. Nawet aktywnie można spędzić czas na rowerku, bez siodełka. Zobaczcie, kanapy. Tu jakaś instalacja elektryczna. Ktoś tutaj sobie już poradził. Zobaczcie, w jakim stanie jest już budynek. Myślę, że wiele lat on nie wytrzyma. Idziemy dalej. Idziemy dalej. Za nami są schody, którymi weszliśmy. Tak. Tutaj zobaczcie, mamy kolejne pomieszczenia. Zaraz będziemy do nich wchodzić. Jedno, drugie, trzecie, czwarte, piąte i kolejne. A zobaczcie u góry, co jest. Mamy schody. I zobaczcie, u góry jeszcze mamy co? Przeszklenie jakieś, tak? To Wam też pokażę w filmiku, jak to wygląda. A teraz wchodzimy do kolejnych pomieszczeń. Zobaczcie, tak wygląda to przeszklenie. Zobaczymy, jaki stan jest tych schodów, czy możemy tam wejść. Zaraz się wszystko okaże. Idziemy sobie do pierwszego pomieszczenia. Tutaj, które się znajduje. No, zapach jest nieciekawy, także myślę, że tutaj też i bezdomni już przebywają. Zobaczcie. Łóżka, czyli myślę, że tu były sypialnie dzieci, czy osób, które tutaj przyjeżdżały na wczasy, bo ten ośrodek, czy to miejsce podobno też było ośrodkiem kolonijnym. Zobaczcie. Jest to kawał historii. Imiona ludzi, którzy tutaj być może byli, dzieci, które tutaj jeszcze zdążyły być. Widzę na ścianach roczniki 2001, 2003, ale też i 2014. Troszkę się tutaj czas zatrzymał. Idziemy zobaczyć, co kryje następne pomieszczenie. Sam jestem ciekawy, co znajdziemy. No tu już zapach jest bardziej intensywny. Tak. Zobaczcie, mamy kolejne pomieszczenie. No tu zapach jest już straszny. Ale zobaczcie, co tu mamy napisane.
Dziękuję Ci, że jesteś ze mną znowu, gdy potrzebuję Cię, za każdy nowy dzień, kiedy budzę się, gdy w nocy modlę się cierpliwie, słuchasz mnie, gdy już mocno śpię, Ty do siebie tulisz mnie. Bardzo ładnie. Bóg jest prawdą, drogą, prawdą i życiem. Jakiś pokój religijny, jakieś numery telefonów. Tu są drzwi, a tam dalej nawet schody. Zobaczcie. Lecz ja bym się zwrócił do Boga, Bogu przedstawiłbym sprawę, On dziwy czyni niezmierne już cudów Jego bez liku. Spoko, no tu już nie ma drzwi. O kurczę, zobaczcie. Help me. Komu ja mam pomóc? Ciekawe rzeczy się tu musiały dziać. Jest to malutki pokoik. No zobaczcie, mamy stare tablice. Jakieś rośliny zarodnikowe. No, coraz więcej rzeczy znajdujemy i jakby ktoś chciał się wykąpać, proszę Państwa, dmuchane tutaj mamy jakieś koło. Jakaś malutka osóbka by się zmieściła w to. Nie wiem. Jakby ktoś chciał, to zapraszam. Idziemy do kolejnego pomieszczenia. Tu byliśmy, zobaczcie jeszcze raz ten przedpokój. Tu mamy schody na pięterko. O, a tutaj dużo rzeczy się znajduje. Tu chyba była jakaś sala. Nie wiem tak naprawdę, w czym szukać. Czy tam można wejść? Spróbujemy tutaj wejść. Chociaż nie wiem, co się znajduje pod spodem. Tak, tu mamy jakieś stare napoje, nie napoje, butelki, czyli tutaj różne osoby się znajdowały pewnie. W stanie nietrzeźwości również. Ale idziemy dalej zobaczyć, co kryje kolejne pomieszczenie. Zapraszam Was jeszcze do kolejnych pomieszczeń. O, całkiem fajnie. Zobaczcie, jakieś krzesła. Idziemy do tych dokumentów, zobaczymy, co tu się dzieje. Idziemy do tych starych dokumentów. Zobaczymy, co tutaj się kryje. Oddział Wojewódzki Stowarzyszenia Civitas Christiana uprzejmie zawiadamia szanownych Państwa, iż w marcu planujemy zorganizować sesje naukowe. No super, super. Przyjmuję do wiadomości. Zobaczcie, jakieś nazwiska. Możemy tutaj przeczytać jakieś rozliczenie kosztów podróży, jakąś kilometrówkę, jakieś dokumenty, znów ankiety personalne, o, i gazetę mamy. Stare czasopisma.
Aneks do protokołu. Zobaczcie. Człowiek sposoby niecenia ognia. No, ciekawie. Tutaj mamy jakąś tablicę. Sztuka i wierzenia w starszej epoce kamienia. Tu mamy jeszcze jakieś zdjęcia. Nie wiem, co to za ludzie. Odwróćmy to na drugą stronę. Niestety puste. Zobaczcie, zdjęcia też znajdują się na podłodze jakieś. Tak, jakieś stare dokumenty. Nie będziemy tego, myślę, podnosić wszystkiego. Zobaczcie, na podłodze tutaj znajdują się jakieś też ciekawe rzeczy. Mamy tutaj jakieś wystąpienie przewodniczącego zarządu głównego. Jakieś znów dokumenty, stare znaczki, jakieś butelki. Fotel się sam poruszył. No, chyba. Miejmy nadzieję. Tutaj mamy jakiś znów umowa o kredyt bezgotówkowy. Mamy większość danych. Tutaj przykładowe warianty spłaty kredytów. No, znów RODO pełną parą. Idziemy do kolejnego pomieszczenia. Idziemy znów do jakiegoś pomieszczenia. Ohoho, zobaczcie, to zapowiada się ciekawie. Jak zawsze ostatnie pomieszczenia są najbardziej ciekawe. Tutaj mamy kolejne książki. Zobaczmy, co to jest. Myślę, że tutaj spędzimy już większą chwilkę. Historia wychowania. No, co niektórym wychowanie by się przydało w obecnych czasach. Ale to taka mała moja dygresja. Idziemy sobie dalej. Zobaczcie, młot pruski. Jakieś stare ramki, tablice. Zaraz tu przejdziemy, zobaczymy, co tam kryje. Tu mamy Władysława Hibnera. Sobie tak leży na ziemi. Podnieśmy go. Niech biedaczek nie leży. Tak, zobaczcie, jakieś tutaj suweniry. Jakieś stare rzutniki. Spróbujemy tu przejść. Godło Polski, Jarosław Dąbrowski. Klocki drewniane. Zobaczcie jeszcze ile rzeczy. No i mamy zeszyt ćwiczeń klasy 1-3, kosmiczna przygoda. Kryptonim Witaminki. Zobaczymy, czy to jest wypełnione. Nie, puste. Tu mamy jakąś starą mapę. Tam mamy jakieś jeszcze rzeczy. Spróbujemy tam przejść.
Nie zawsze jest tak pięknie i fajnie, że uda się przechodzić. Jest to ciekawe miejsce, zobaczcie. Mamy rzutnik. O, w środku już nic nie ma. No, ale większość z nas pewnie zna takie urządzenie. Jakieś nutki, byśmy mogli pośpiewać. Zawsze niech będzie słońce. O, znamy tą piosenkę. Co tu mamy? Mikołaj Kopernik. Tutaj jakieś inne dokumenty. Profilaktyka opiekuńczo-wychowawcza. Sprawozdanie z działalności zespołu humanistycznego. Zobaczcie, jakieś stare rysunki dzieci, które się tu znajdowały. Mamy 2001 rok. Super sprawa. No ta krówka też jest spoko. Idziemy zobaczyć dalej. Może jeszcze coś ciekawego znajdziemy. Zobaczcie, mamy tutaj jeszcze starą szafkę. Jakieś scenariusze zajęć dziennych. Klasa druga. Szafka też pamięta na pewno swoje czasy. Tutaj jeszcze mamy jakieś rzeczy. Przejdźmy, jeszcze zobaczymy tutaj. Jak słychać pod moimi nogami szkło. Jakie dokumenty. Dobrze, wychodzimy stąd, idziemy dalej. Jeden, zobaczcie, spróbujemy iść po tych schodach. Nie wiem, w jakim one są stanie, ale spróbujemy chociaż kawałek iść. Tak. I zobaczcie, co jest u góry. Sami to ocencie. Jak to wygląda. Mamy poddasze sierocińca. Myślę, że zdjęcia tutaj by były spoko. Nawet lepiej niż spoko. Tak. Zobaczcie, idziemy korytarzem z powrotem po schodach. Tak się schody prezentują z tej strony. Zobaczcie, tam zaczynaliśmy. Schody są super. No i to przeszklenie. Bardzo mi się podoba. Spróbujemy teraz jeszcze wejść do piwnicy. Mam nadzieję, że nam się uda znaleźć wejście. 2, 1. Słuchajcie, znalazłem wejście. Zdążyłem już ubrać latarkę. Wejście do piwnicy. Zobaczcie, no nie jest to całkiem sympatyczne wejście. Ale byliśmy już w gorszych. Także stary zamek. No to idziemy do piwnicy. Nie wiadomo, co tam się kryje.
Dalej jest dosyć sympatycznie. Piwnica super. Zobaczcie, ja. Normalnie jak w horrorze. Stare pomieszczenia. Drzwi tak jakby tutaj trzymali kogoś. Mam wrażenie, że jestem w horrorze. Tak. Idziemy zobaczyć dalej. O kurczę. Zobaczcie. No. Pomieszczenia. O, tutaj mamy jakąś palarnię. Jakiś piec. Jakieś szatnie, czyli tutaj na dole się przebierały osoby. Tak, dobrze, że mamy latarkę na głowie. Będziemy mogli to zobaczyć. Wychodzimy z tego pomieszczenia. Dobrze, że mamy latarkę. Tak. Zaraz wam pokażę, co jest za mną. Pokażę też wam schody, po których przyszliśmy, ale to za chwilę. Zobaczcie, z tyłu pomieszczenie. Świecimy. Dobra, 3. Zobaczcie. Tutaj mamy schody, którymi przyszliśmy. W tych schodach widać troszkę prześwitów. Słuchajcie, cały czas mam wrażenie, że ktoś tutaj z nami przebywa. Nie wiem, w tych piwnicach czuć dziwną atmosferę. Cały czas czuję oddech na plecach. Nie wiem, zobaczcie, ciemno. Spróbujemy tu wejść. Nie wiem, czy to się da. To wygląda, jakby tutaj kogoś trzymali za karę, jakiś loch. No ale idziemy. Mam nadzieję, że się drzwi za nami nie zamkną. Zobaczcie, niższe pomieszczenia. Podłoga jest z cegły. No i tu już nic nie mamy. Więc wychodzimy, idziemy szukać kolejnej rzeczy. Tak, idziemy do kolejnego pomieszczenia. Co tutaj mamy? Zobaczymy. Uwaga na kabel, jakby ktoś tutaj kiedyś wchodził. Tak, tutaj no zobaczcie, jakieś stara muszla, jakieś zaprawy. No, tutaj była chyba część taka gospodarcza. Tak, zobaczcie, mamy jakieś kosze, jakieś materace, łóżka nawet, stoły, krzesła. Tak.
Przejdźmy sobie do tego pomieszczenia. Zobaczcie. Stare okna, stare piwnice, sklepienia łukowe. O, tutaj mieliśmy całe przyłącze. Jakieś opony. Idziemy tą stroną. Zobaczcie. Tutaj chyba znajdowały się piece, tak mi się wydaje. Mamy jeszcze pozostałości jakichś zaworów, rur. Ale i też tutaj, zobaczcie, kanały. Wydaje mi się, że właśnie gdzieś tutaj stał piec, zresztą mamy rury od wody. Więc tu gdzieś musiały stać piece. No, idziemy do kolejnego pomieszczenia. Już zbliżamy się do końca tych piwnic, ale mamy jeszcze tutaj, zobaczcie, naprzeciwko. Tak. No tu już bardziej czysto, bardziej normalnie. Nie wiem jak wam, ale bardzo podobają mi się pomieszczenia, w których są takie właśnie półkola. A ta cała piwnica tak wygląda. Zresztą obiekt jest stary, także stąd dobre fundamenty. Zobaczcie, mamy łazienki. No nie chciałbym się tutaj myć. Chociaż może to nie łazienka, ale jakieś takie pomieszczenie. Jakieś sztalugi drewniane. I zostało nam ostatnie pomieszczenie. Może... O, zobaczcie, jakie piękne luksfery. O, i tutaj już zaczynają się... Tutaj były łazienki. Zobaczcie. Jakiś natrysk nad nami. No, ciekawe miejsce na łazienkę, nie powiem. Ciekawe, jak ten ośrodek wyglądał w latach świetności. Zobaczcie, tak się prezentuje korytarz, którym przyszliśmy. Bardzo fajnie. Lubię takie miejsca. A tędy możemy wyjść. Zobaczcie, piękna pogoda. To spróbujemy wyjść tędy na zewnątrz. Jesteśmy na zewnątrz. No.
To jest koniec dzisiejszej mojej wyprawy. Jeżeli się Wam podobało, to dajcie łapkę w górę, subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie, jeżeli chcecie. Także dzięki Wam za dzisiejszy filmik, za dzisiejsze oglądanie i do zobaczenia na kolejnym wypadzie. Siema!